Daj mi głośniej to. Bardzo lubię saksofon. To trąbka jest akurat. <laughs> Bardzo lubię saksofon. I nie umiem go rozpoznać. Umiem, umiem. Witam, kosmiczni przyjaciele, w sobotę. W sobotę witam Was z tego oto właśnie mojego studia kanapowego. Będę żonglowała dzisiaj dla Was <clears throat> cały wieczór do nocy. Ten, kto nie będzie mógł spać, może tutaj po prostu siedzieć i oglądać moje żonglerskie pokazy. Muszę się troszeczkę zrewanżować, ponieważ dawno mnie nie było, długo mnie nie było. Ale to jest też trochę wasza wina, bo byłam chora, nagrywając dla was materiały, które opublikowałam, później skasowałam, abyście nie popełniali takich błędów, jakie ja popełniłam, nagrywając ten materiał outdoor, czyli na dworze. I po prostu wpadłam na taki pomysł, żeby w nowym roku, życząc nam wszystkim samej pomyślności i serdeczności od wszechświata i od innych, po prostu zrobić rytuał stary. Natomiast trzeba być przygotowanym na rytuały i trzeba się po prostu zaprawiać, a ja się nie zaprawiłam i po prostu stało się jak się stało. A wy zobaczcie teraz, o jaki rytuał chodziło.
Rytuał dla zdrowia, aby trzy główne elementy istoty ludzkiej, mojej i waszej i wszystkich, były zdrowe i odporne na zło, które się toczy i zło, które będzie nas na pewno atakować, bo to jest bardziej niż pewne. To jest natarcie właśnie gęby śniegiem. Natarłam, słuchajcie, za nasz umysł, za nasze serce i za naszego ducha, aby były silne, odporne, natchnione, mocne i nieustraszone w walce ze złem.
Dokładnie. I chodzi o to, że właśnie ja natarłam sobie wtedy twarz śniegiem, nie raz, nie raz. No i zapalenie zatoki to takie dosyć ostre mnie złapało. Nie mogłam wyjść z tego. Nie mogłam prawie mówić. Ciężko mi się oddychało. A powiem wam, że to jest druga taka moja przypadłość chorobowa związana z nagrywaniem, bo Też w lesie, zresztą znacie mnie z lasu, jak oglądaliście filmy, że ja lubię biegać po górkach i to jest taka moja po prostu fantazja z dzieciństwa, to znaczy fantazja. Taki po prostu pozostałość, że gdziekolwiek nie jestem, a są górki, to biegnę, bo lubię ten motyw, jak się zbiega z górki. Podbieganie też lubię, ale to jak się zbiega właśnie i jak jest tak na granicy, że się można wywrócić, a się nie wywracasz, bo dajesz radę jakoś tak właśnie. Wiecie. No i ja to lubię, tą taką właśnie balans na tej granicy i tą adrenalinę z tym związaną. No i jak zaczynam biegać po tych górkach, tam wiecie, wy widzicie 3, 4, 10 sekund tego biegu, a ja tam sobie biegam trochę. No i ostatni ten film z listopada, tam już była taka pogoda dosyć taka już podchodząca pod zimę, no i ja tam się nabiegałam, napociłam. Rano wtedy tak jakoś nie za bardzo zjadłam, nie za bardzo też tak jakoś byłam taka trochę zmęczona po tygodniu pracy i pamiętam, jeszcze zrobiłam jeden trening, jeden chyba czy 2 dni później i rozłożyło mnie tak, że w grudniu dopiero w połowie doszłam trochę do siebie. No i nie wiem, co mi tam było. Powiem wam, takie objawy bardziej były strasznawe, bo tak jakby, nie wiem, no takie symptomy na zapalenie płuc, na krztusiec jakiś taki dusiło mnie. Słuchajcie, leczyłam się sama. Nie brałam żadnych leków takich właśnie z recepty. No i jakoś tak to wyszło. Takie właśnie nudy. Dzisiaj wam opowiadam wieczorową porą. Wy pewnie się szykujecie na jakiś dance. W sobotę dance ma sens. Ja coś o tym wiem. Natomiast teraz dance już przeszedł taki właśnie metamorfozę taką i jest dance w domu. Ale pozdrawiam wszystkich tych, którzy dzisiaj dansują i żeby was wprawić i siebie też troszeczkę tutaj ruszać i rozluźnić, włączę wam super utwór. Zresztą ten też jest fajny. Poproszę o pilota. Słuchajcie, nie może być tak, że będą dwie muzyki. Puszczę wam specjalnie taką oto tutaj muzykę. I będę żonglowała, a wy po prostu szykujcie się na dance sobotni. I słuchajcie sobie fajnej muzyczki. Ciekawe, czy ktoś wie, co to jest.
To the civilized ways of the fairgoers.
These clothes. Pity for these onlookers who cover their pale bodies from the sun and the wind.
Ten kawałek się tak właśnie trochę zaczyna. Jeszcze wam coś powiem.
Were ordered to remove his clothing,
Jest to kawałek Tiesto z starego albumu Search of Sunrise i słuchajcie, polecam wam.
pay to get in, as they always were, touched by the reaches of civilization. It's worth simple ways people.
Lubię Tiesto.
In athletic matches arranged by the authorities.
Niekoniecznie te jego najnowsze utwory i płyty, ale te stare jak najbardziej.
And skills
Kojarzy mi się z takim oldschoolowym transem i techno.
of tribesmen and people from other lands.
Ale on zawsze był taki właśnie, taki trochę był finezyjny. Przynajmniej te utwory początkowe na albumach to zawsze taki kocur był. Słuchajcie sobie, piękna gitara. Ja już się nic nie odzywam. To jest rozgrzewka dopiero. Dobra, jadę.
To jest też dobre, to jest zajebiste. A pokaż tą muzę. Zobaczmy, co to tutaj jest. To jest fajne. Wy się szykujecie pewnie na jakiś balet. Pozdrawiam was serdecznie. Bawcie się dobrze. Rozważcie wszystkie, słuchajcie, opcje zawsze, jak będziecie mieli jakieś takie właśnie podbramkowe sytuacje sobotnie. Nie dawajcie się za bardzo zwieść emocjom i żądzom i pożądliwości, <laughs> bo może to się źle skończyć. W ogóle żonglerkę polecam Wam na każdy dzień, jako formę treningu, umysłu właśnie i ciała, koordynacji. No i ogólnie tak, żebyście dla relaksu sobie właśnie coś robili, to polecam Wam żonglerkę. Można bardzo fajnie się przy tym właśnie zrelaksować, a jednocześnie zrobić jakąś taką właśnie dobrą, znaczy to po prostu coś dla kondycji swojej, no. To musicie angażować Co tutaj wam jeszcze puszczę fajnego? Nie wiem, co mogę puszczać, bo mi blokują później i... Słuchajcie, nie wiem co. Może to. Jak już dzisiaj tiesto, to niech już będzie tiesto. Słuchajcie, jutro co jest? Jutro jest niedziela handlowa, ale podpasowało pod orkiestrę pomocy. Bo jakby nie była handlowa, to wiecie, to po prostu mniejsze możliwości na zbieranie, a tak to wszystkie galerie, wszystkie centra, wszystkie sklepy pootwierane, wszystko, więc ludzie będą z tego korzystać i orkiestra będzie miała po prostu dużo więcej opcji na zebranie kasy. Ja nie będę wam się wypowiadała na ten temat, bo to jest temat śliski. Po co będę tutaj nudziła wam? Natomiast jest to smutne takie w naszym kraju, że my musimy na wszystko zbierać. Mimo tego, że nam zabierają tak dużo z wypłaty na podatki i w ogóle tak o nas nie dbają. I tak nami właśnie, słuchajcie, no pomiatają, no. Nie mówcie, że czujecie się zadbani przez tych, którzy powinni o was dbać. I my musimy na wszystko zawsze zbierać. Na dzieci, na powodzian, na, słuchajcie, na polityków, na wszystkie w ogóle akcje jakieś tam charytatywne, jakieś tam pomocowe, to wszystko od ludzi zawsze idzie. A państwo ciągle, słuchajcie, tyle ma afer, tyle jest tych wszystkich różnych właśnie kradziej z tych pieniędzy i w ogóle rozkradania kraju na różne sposoby od lat, lat, lat. I ja tak po prostu jestem, wiecie, jak mam pomóc, to wolę pomóc po prostu sama swoimi rękoma, poświęcić czas, swoją energię i tyle, no.
Traveling somewhere, could be anywhere.
Ale utwór.
There's a coldness in the air, but I don't care. We drift deeper, life goes on.
Słuchajcie, macie wrażenie, kosmiczni przyjaciele, że czas w ogóle jakoś tak przyspieszył ostatnimi latami? <laughs> Niedawno, niecały miesiąc temu był grudzień, jeszcze nawet do świąt. Właśnie, był dokładnie pierwszy dzień świąt. Byliśmy przed Sylwestrem, przed Nowym Rokiem. A to prawie już wiosna. <laughs> To będzie rok naprawdę ciekawy. Szykuje się, słuchajcie, wiele, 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 wiele wydarzeń takich, które mogą zaważyć na naszej przyszłości. Zresztą sami pewnie to widzicie. Mamy niezłą ekipę na prezydenta. Oby ludzie się nie pomylili tam gdzieś, nigdzie. <laughs> Gregory Gaśniczy. Będę głosowała na Gregory'ego. Od razu mówię. Czuję z Gregorym vibe taki wspólny. Powiem wam. O. Kto to tam? Policja, psy. Można. Idę zobaczyć, co tam się dzieje. Zaraz wracam. To nie po mnie.
We drift deeper, life goes on. We drift deeper.
Pozdrowienia, kosmiczni przyjaciele. Rozgrzewam się, no. Pozdrawiam.